Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na czytanie tygodniowe, czyli od trzynastego, a jak wiemy trzynastego jest poniedziałek, do dziewiętnastego lutego. dwudziestego chyba mamy yy, nów księżyca, o ile się nie mylę, w rybach yy, tym razem, <clears throat> yy, więc już coraz bliżej wiosny. Tyle chciałam powiedzieć. Moi drodzy, karty mam potasowane, odsunę, jeszcze dotasuję. Pamiętajcie, że czytanie na ten tydzień jest ogólne, więc tak naprawdę trzeba je potraktować z przymrużeniem oka. Powtarzam to zawsze i będę to powtarzała. I dobra, i lecimy. I zobaczmy. Ten tydzień, potem sobie odwrócimy. Wy w tym tygodniu co robić? Czego unikać? Rada jaka jest od kart. Dobra, mamy to. I na końcu jeszcze sobie zerkniemy, co pomoże nam podnieść wibracje w tym tygodniu, jeśli będziemy mieli jakiś taki kryzys energetyczny. I zobaczmy. Dobra, mamy to. Słuchajcie, tu mam książeczkę, z której oczywiście przeczytam potem znaczenie tej karty. Ten tydzień, co on nam niesie? Mamy świat. Jakieś wyzwania związane ogólnie, podejrzewam, z naszym, naszym życiem takim codziennym lub też z życiem ogólnoświatowym. Tutaj też mogą pojawić się, moi drodzy, historie w stylu rozmów z obcokrajowcami, kontaktów z zagranicą. Tutaj dużo będzie się działo, jeśli chodzi o na przykład jakieś polityczne sprawy, tak, na, w naszym życiu. To może być coś związanego też z tą wizytą Bidena, chyba on jakoś teraz przyjeżdża? Nie wiem, możliwe. W każdym razie jakoś tak politycznie mi się to nasunęło bardzo. Ale jeśli to ma dotyczyć tylko i wyłącznie nas, więc tutaj też czytam w ten sposób. Myślę, że mogą to być historie związane z, ze światem, w którym obecnie jesteśmy, tak? Czyli z wszystkimi sytuacjami które mają miejsce w naszym, w naszym życiu. Z różnego rodzaju kontaktami, z różnego rodzaju przemieszczaniem się, delegacjami, wyjazdami. W pracy też być może będą jakieś spotkania, zebrania, będziemy coś ustalać, coś takiego, co dojdziemy być może też do jakiegoś sedna właśnie w, w historiach zawodowych. Znajdziemy jakiś punkt, na którym będziemy mogli się oprzeć. Zobaczcie, tutaj na tej karcie świata mamy wózek, mamy dom, mamy cały świat i rodzinę jakąś, czy w ogóle ludzi, więc ym, może to też być czas dla nas taki, w którym poświęcimy się innym osobom w naszym życiu, poświęcimy się takiej naprawdę ym, naszej codzienności. Może będziemy chcieli coś zmienić, może, może nagle znajdziemy się w odmiennym świecie niż do tej pory. Takie, tego typu, tego typu historie ja widzę w karcie świata. Może też być, może też, mogą być też takie sytuacje, w których będziemy próbowali oderwać się od tej rzeczywistości, nie? Będziemy próbowali po prostu coś zamknąć, coś zakończyć i iść po prostu w coś nowego. Więc coś takiego widzę. My w tym tygodniu, czyli akurat wy w tym tygodniu, mamy tutaj dziesięć pucharów. Podejdziecie z pełną otwartością, będziecie zadowoleni. Myślę, że wszystkiego, czego byście się nie dotknęli, uda Wam się zakończyć, zamknąć. I tutaj mamy dwie karty jakby zamykające pewne sprawy, więc ci, którzy chcą czegoś, chcą coś podomykać, po, pokończyć i odłożyć już do archiwum, będą mieli na to jak najbardziej szansę. Mogą przyjść też takie momenty, że będziemy się zastanawiać, czy nie za dużo jest tego dobrego, czy nie za dużo gdzieś tam się tego dobrego w naszym życiu dzieje i zawsze gdzieś tam z tyłu głowy będziemy mieli, żeby zaraz się coś nie spierniczyło, nie? Bo to tak zawsze jest, jak, jak dzieje się dobrze, to nagle przyjdzie jakiś taki spadek i, i po prostu gdzieś tam zaczyna się już coś kiepścić. To takie myśli możemy, takie myśli możemy oczywiście mieć. Ale myślę, że spotkamy się tutaj, wy spotkacie się z aprobatą otoczenia. Myślę, że też ludzie będą chętni do jakiejkolwiek pomocy Wam. Wy również będziecie odwdzięczać się tym samym. Tym samym. Tutaj zobaczcie, na tej karcie widać, że ktoś tutaj tańczy, ktoś się cieszy, tu jest jakaś zabawa, więc dla niektórych być może taki tydzień właśnie Taki tydzień właśnie będzie, z takim podejściem, z uśmiechem, z otwartością i z przekonaniem, że, że wszystko jest tak, jak powinno być. Czego nie robić? Nie, czy jak to było? Co robić? A, co robić? Dobra, co robić? Ósemka denarów. Pracować. Pracować wytrwale nad osiąganiem sukcesu, nie zatrzymywać się, nie wahać się, utrwalać, być systematycznym, metodycznym, podejść tak w taki właśnie rzetelny sposób, przyłożyć się w rzetelny sposób do pracy, którą musimy wykonać. I to nieważne, jaka to będzie praca, czy to będą egzaminy, czy to będzie praca zawodowa, czy to będzie praca, nie wiem, sprzątanie w domu, czy pomoc drugiemu człowiekowi, czyli praca w sensie takim ogólnej pracy, tak? Czyli w jakichś tam zadaniach, w, w ruchach, w działaniu. Tutaj musimy rzeczywiście pokazać się z tej jak najlepszej, jak najlepszej strony i włożyć energię, bo to się może nam opłacać. Tak sądzę. Czego natomiast nie robić? Siódemka mieczy. Nie ukrywać. Czasami jest tak, że gdzieś coś nas boli, gdzieś coś nas dotyka. Nie chcemy tego głośno powiedzieć, ale tak naprawdę przydałoby się tutaj, przydałoby się tutaj po prostu powiedzieć prawdę, żeby ta prawda ujrzała światło dzienne. Siódemka mieczy to jest karta takiego, takiej, takiego kłamstwa, czyli takiego życia w, może nie kłamstwa, ale wiecie, wie, wie, wiecie w jakim znaczeniu, po prostu coś próbujemy ukryć przed kimś, bo y, nie chcemy mu powiedzieć szczerej prawdy prosto w oczy, a czasami, czasami trzeba. Karta siódemki mieczy będzie też kartą dyplomatów, więc czasami może być tak, że nie chcemy tego powiedzieć, bo prawda byłaby przykra dla drugiej strony, więc będziemy starali się używać jak najbardziej takich delikatnych sformułowań, czy też właśnie dyplomatycznych zdań, żeby tej drugiej strony jakoby nie urazić. Tutaj też mogą dojść do głosu wasze pomysły, wasze różnego rodzaju zabiegi, wybiegi. No tutaj myślę, że myślę, że czasami trzeba będzie sięgnąć po, sięgnąć po takie różnego rodzaju sztuczki, żeby nasze sprawy poukładały się jak najbardziej nam na rękę. I Czego nie robić? Nie kłamać, nie oszukiwać, nie próbować um, zatrzymać prawdy um, dla siebie, po prostu ją powiedzieć. Może w bardziej delikatny sposób, ale, ale ją ujawnić. Powiedzieć po prostu to, co jesteśmy, co, o, o czym w tej chwili, w danej chwili myślimy, bo to chyba, myślę, będzie najlepsze wyjście dla danej sytuacji, w jakiej się znajdziecie. No i rada od kart, dziesiątka mieczy. Nawet jeżeli będzie Wam ciężko, nawet jeżeli będziecie czuli, że jesteście już zmęczeni, że macie dość, że czujecie się obolali ze wszystkich stron, to po prostu podnosimy się i walczymy, idziemy dalej, nie poddajemy się, bo światełko w tunelu, światełko w tunelu jest. Ponadto nie wbijamy szpilek innym, staramy się być bardziej delikatni, bo każdy z nas ma różną wrażliwość. No i dobra, i teraz co zrobimy, żeby podnieść sobie, żeby podnieść sobie wibrację? Mam tutaj zapach kwiatów, zapach kwiatów, bo nie pokazałam, właśnie, dobra. I to jest karta numer dwadzieścia osiem. I ja Wam zaraz przeczytam może bliżej, o, tak, dwadzieścia osiem, co też ta karta nam chce powiedzieć. Tak, wąchanie kwiatów, dokładnie. Ta mała, szczęśliwa rzecz nie dotyczy zbytnio kwiatów, a nawet zapachu. Chodzi o poświęcenie czasu na delektowanie się rzeczami. Nawet jeśli inni mogą pomyśleć, że jesteś niemądry lub poganiać cię. Poświęć trochę czasu i daj sobie szansę na cieszenie się rzeczami. Kawa, ciesz się tym. Spacer, ciesz się tym. Film, ciesz się tym. Cokolwiek to jest, po prostu się tym ciesz. Czyli wiecie, takie drobne, drobne sytuacje dnia codziennego. Ja bardzo często właśnie mówię, że w pracy przy pierwszej porannej kawie zawsze mówię, że przychodzę do pracy dla tej kawy <laughs> i dla tych ludzi, z którymi się spotykam, bo to trzeba powiedzieć, naprawdę są tam ludzie fajni. I ta kawa jakby jest takim symbolem tej pracy za biurkiem i zawsze jak jadę rano do pracy, to myślę właśnie o tej kawie, o tym zapachu tej kawy i to mi daje taki, taką, wiecie, chwilową odskocznię od tego, że za chwilę będę zacznę ten tydzień pracy czy dzień pracy, ale zacznę go od kawy, czyli zacznę go właśnie w ten pozytywny, pozytywny sposób.
Dokładnie, może to być książka, może to być film, może to być spacer, może to być spotkanie z drugim człowiekiem. Cieszmy się tym, co lubimy. Postarajmy się też korzystać z tego, co, co lubimy w naszym życiu. Tak? Jeśli lubimy na przykład herbatę, to zapaszmy sobie tą herbatę, usiądźmy, podelektujmy się nią. Jeśli lubimy rozmowy z innymi ludźmi, to, to zadzwońmy do koleżanki, do kolegi, do, nie wiem, spotkajmy się z kimś, tak, żeby po prostu z nim porozmawiać, bo może ten drugi człowiek da nam właśnie taką pozytywną energię, podniesie w jakiś sposób nasze, nasze wibracje. Dla każdego co innego. Moi drodzy, tak się zapowiada tydzień od trzynastego do dziewiętnastego lutego. Oczywiście widzimy się na kanale w kolejnych filmikach. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Pa, pa.